Ty, młody, kojarzysz, jak się nazywa takie, takie gumowe, na czym się ćwiczy pierwszą pomoc? Phantom. E, no dobra, a, a, a jak się nazywa Tom, który jest y, wielkim fanem sagi? Phantom. Okej. A jaka jest twoja ulubiona część Gwiezdnych Wojen? Phantom. E, nie ma takiej części. Phantom Menace.
Tam, tam, ta, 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 tam, tam, ta, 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 tam, tam, ta, ta, ta,
Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale, kolejnym Star Warsowym odcinku, ale i kolejnym K B L-owym, ponieważ K B L wrócił oczywiście dzięki waszej interwencji. Jakiś czas go nie było, przypominam, ale wyście zagłosowali, że go chcecie. No bo jak to nie chcieć takich fajnych setów, jak chociażby ten z serialu Rebels. Ja wam od razu podpowiem, że ja mam trochę problem, kurde, z tymi serialami. Jak wychodziły Clone Wars, pierwsze sezony miałem takie, hmm, ale ta grafika brzydka, ale te ruchy dziwne, ale to takie w ogóle... Mm. Po trzecim sezonie uwielbiałem ten serial. Z Rebelsami miałem podobnie, na początku mm, ileż można tych Clone Warsów i tak dalej. Mm. I tak w sumie serial się skończył i dopiero wtedy go polubiłem. I tak jest ze wszystkim. Bad Batcha jeszcze nie zacząłem oglądać, ale liczę, że na końcówkę wakacji uda mi się to zrobić. Tak jak i że uda wam się obejrzeć tą recenzję do końca. Jest to recenzja siedem pięć zero cztery osiem Phantom. No i właśnie z tego śmialiśmy się trochę w intrze. Phantom, czyli część ducha tego dużego statku. Ducha osobiście jeszcze nie posiadałem w swych rękach, ani w swoim sklepie, bo nie zapominajmy, że zestaw ten pochodzi z mojego sklepu przystań klocków kropka p l. No i tam też wylądował i nie ukrywam, tam się też sprzedał się już, no to trochę nad wyraz, bo chyba z rok leżał, nie wiem, nie było jakoś chętnych na ten statek, nie wiem czemu, a uważam, że jest całkiem fajny, chociaż faktycznie niepozorny. Zajmijmy się więc może jego recenzją. Co mi się w nim na pewno podoba, to właśnie ta niepozorność, bo gdy ja kurczę w ogóle usłyszałem jego cenę gdzieś tam katalogową, która tam naprawdę była ogromna, mówię, co? Za tak mały stateczek taka horrendalna cena, ale on naprawdę jest niepozorny i zawiera w sobie więcej elementów, niż by można było chcieć i niż by się można było sądzić. Najważniejszym i najfajniejszym fragmentem jest to, że tutaj faktycznie wygląda jak taka trochę zabudowana, latająca puszka, no i nagle nam się pięknie rozkładają tutaj te oto dwa elementy, no i wtedy już przypomina mocno, no nie tylko oczywiście oryginał, ale i po prostu mocno Star Warsowe pojazdy, które właśnie często miały te tutaj skrzydła w dół. Żeby tutaj nie było za goło, no to spójrzcie, mamy tu, no niestety naklejkę, ale uważam, że te flaki, jeżeli mogę tak nazwać statku, wyglądają całkiem zacnie, a dalej stąd nie widzimy jeszcze tego, co się tam w środku skrywa. W gwoli ścisłości z drugiej strony oczywiście posiadamy dokładnie to samo, no i to jest bardzo fajnie, spójrzcie, jak składane w ten sposób do połowy i dalej ciągnąć, tutaj się zamyka. Nie trzeba więc jakoś kombinować, dostosowywać, wystarczy, że tutaj zegniemy to w pół, dalej nie pojedzie i zamykamy sobie tak i to się pięknie, perfekcyjnie domyka. No naprawdę uważam, że opcja spoko. Mamy tutaj otwieraną klapę i tutaj widzimy, jest jakaś szyba, a za szybą co jest? Coś tam się skrywa. Natomiast żeby zobaczyć, co tam się skrywa, musimy faktycznie tutaj sięgnąć głębiej, czyli po prostu musimy otworzyć sobie No właśnie, niekontrolowany wystrzał, o tym zaraz, otworzyć sobie to i tu znajdziemy naszego droida i właściwie nic więcej. On się tak skrywa. No nie ukrywam, że schowek spoko, nie jest jakiś nie wiadomo jak wyrafinowany, ale jest ok. Do figurek przejdziemy sobie zaraz. Boli mnie tutaj trochę to mocowanie, bo faktycznie to bardzo często ta klapa potrafi tutaj odpaść i tak naprawdę nic więcej tam się nie skrywa. Na dachu, jak już widzieliście, mamy wyrzutnię. Jak wiecie, ja nie jestem entuzjastą tego typu rozwiązania. Moim zdaniem nie tylko psuje ona wygląd tej machiny, no bo jak to teraz wygląda z taką wielką strzałką, ale i zabawa tym jest taka sobie, no bo oczywiście możemy coś tam celować, ale hmm, osobiście wolałbym, żeby tego tu nie było, żeby było zastąpione to czymś innym. Oczywiście możemy sobie też to sami zdemontować, jednakże ja oceniam zestaw, w jakiej formie trafił do sprzedaży, a nie, a nie upgrade'owany. E, niestety zestaw posiada wiele naklejek, co widać chociażby tu. Nie wszyscy nakleili je równo, tak jak mówię, zestaw pochodzi z Mixa i trafił na mój sklep. Tak samo tu jest naklejka. Ja osobiście tutaj też jakby nie zachwalam tych naklejek, tym bardziej, że pytanie, czy naprawdę takie malusie naklejki coś tutaj wnoszą do lepszości tego setu? Moim prywatnym zdaniem nie. Można to było rozwiązać w jakiś sposób klockowy i wyglądałoby to po prostu ładniej. Skoro już przeszliśmy na front tego statku, no to może zajrzyjmy sobie do kokpitu. Kokpit oczywiście mm, klasyczna dla Star Warsu szyba, jakże przydatna, jeżeli chociażby chcecie też mocować. Zresztą taka szyba też niejednokrotnie na moim sklepie była, czy tam podobna. Tutaj niestety nawet też nie udało się tego uniknąć. Mamy naklejkę, co dziwne, naklejkę na tanowym slopie dwa razy dwa, a nie na szarym, co moim zdaniem też troszkę psuje efekt. No akurat tutaj ta naklejka siadła w miarę prosto, ale gdyby nie, no to wiecie. Poza tym kabina jest dość mocno, można by rzec, estetyczna. Poza tutaj tą konsoletą nie mamy po bokach żadnych parametrów, nie mamy tutaj nic, tylko miejsce na nogi, no i tyle, no i nic więcej. No i tak naprawdę mówię, statek wygląda na taki dość niepozorny, ale mówię, gdy się rozłoży, gdy przeliczymy sobie tę liczbę elementów, okazuje się, że jest naprawdę spoko. I jakby tutaj już dużo bardziej rozumiem tą cenę, oczywiście, nadal jest przesadzona, ale jakkolwiek usprawiedliwiona. No ale już na jakichś przecenach czy dużych promocjach, jak dostaliśmy ten zestaw, no to już tak nie bolało. Czy bolało też Ezra i Droida? Zobaczmy. Znaczy pytanie, co ich też miało boleć, bo jakby chyba nie. Droid jak najbardziej w porządku, droid jak najbardziej mi się podoba, bo przede wszystkim też no oczywiście wierność oryginałowi jest tutaj zachowana i wygląda to naprawdę ładnie. I droid się czymś wyróżnia, jest on oczywiście dedykowany dla tej serii, nie wiem, czy się pojawił w jakichś innych Star Warsach jako random, raczej nie. Naprawdę okej, tym bardziej, że jest on niższy niż zwykły R dwa, to też się docenia, bo tak też było w oryginale. Ezra tutaj jest w takiej wersji, jak widzimy, no tutaj buźka tak średnio zachowała się, kamizela taka pasterska, równie dobrze mógłby teraz iść i paść jakieś barany i owce, z drugiej strony drugi wyraz twarzy i ten świetny, świetny, świetny jeszcze logos na plecach. Naprawdę się to prezentuje dobrze. Razem tutaj z tym jeszcze kaskiem, który ma tym imperialnym kaskiem, który średnio pasuje do tej całości, ale oczywiście fabularnie tam był wytłumaczony w serialu. Dopełnia to naprawdę całości, fajności tego Ezry jeszcze małoletniego, a i hełm naprawdę widzę, że mockowo pewnie można by w niejeden ciekawy sposób wykorzystać. Jak i cały ten zestaw pewnie można by wykorzystać niejednokrotnie fabularnie. Troszkę mi szkoda, że tak Ci rebelsy tak przeszły bez echa, pewnie gdzieś tam jeszcze kiedyś wrócą, przynajmniej troszkę za to trzymam kciuki, bo tak jak wam mówiłem, ja mam takie problemy właśnie z tymi serialami, tak to się u mnie odbywa, że coś się musi skończyć, żebym dopiero to polubił. Chociaż Clone Warsy polubiłem przy trzecim, czwartym, to jeszcze daleko było do końca, ale tak po prostu mam i coraz bardziej doceniam właśnie i te nawet zestawy, i po prostu całą tutaj bajkę i z każdą kolejną bajką, każdym kolejnym filmem mam tak, że mówię, kurczę, to nowe mi się nie podoba, a stare wtedy tym bardziej doceniam. No właśnie, tak bywa. Jeżeli lubicie Clone Warsy, zapraszam was serdecznie do innych filmów na moim kanale. Tutaj już Wojny Klonów się pojawiały. Rebelsy nie za bardzo, jest to pierwszy zestaw z tej serii Rebels, ale tak jak mówiłem, Clone Warsy są tu, inne Star Warsy znajdziecie tu, a kliknięcie w subskrypcję znajdziecie poza ekranem, tam poniżej. Będę wam bardzo wdzięczny za kliknięcie w nią. No i przede wszystkim to, byście tutaj byli też na kolejnych filmach na moim kanale. Dzięki, że byliście tutaj dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce oczywiście w kolejnych. Bye!